Erik, to był pełen dramaturgii mecz, ale ostatecznie rozstrzygnięty na naszą korzyść. Jaki jest twój komentarz do tego spotkania?
No, nebyl to lehký mecz a taky už máme hodně spotkania za sebou i těch sil, siły není tolik, ale uh, jsem velmi zadowolony za drużynę, że jsme to zvládli do konce a byla wiara aż do końca, dlatego że druga tercja była velice špatná w nasz, w nasz, wiesz, a, ale wiara była aż do końca, a to jest najważniejsze.
Przed meczem rozmawialiście w szatni, no, że ten mecz ma podwójną stawkę, oprócz ligowych punktów awans do Pucharu Polski.
Tak, na pewno. Wszyscy wiedzieli, o co gramy, a taki myślę, że kibice widzieli na lodzie, że każdy do toho dal serce a i, i na pewno blok, blokował strzał, a wszystko. Jako myślę, że to był i dobry mecz dla kibiców.
No i można powiedzieć też, że to jest taki rewanż za nieudany finał Mistrzostw Polski z zeszłego sezonu.
Ja tak mogę to tak brać, i, ale jeszcze będą dwie spotkania z Jastrzębu, także jest to jeden jeden dzisiaj.
Drugą rundę kończymy na trzecim miejscu, no i w finale Pucharu Polski spotkamy się z Unią Oświęcim. Jak musicie zagrać, żeby, żeby wygrać to spotkanie, bo Oświęcimianie nie są łatwym rywalem?
Nejsou łatwym rywalem, ale myślę, że my sme oba dwa mecze byli lepší, lepší zespół. Akurat po prostu w domácím meczu sme zase drugą tercju szpali. I, i, i pierwsi, po prostu daliśmy im bramkę. Ja nie chcę gadać, że Unia jest słaby zespół, to nie, do, są dobry, ale wierzę, że my sme bardzo lepsi. <laughs>
Przed nami no, spotkanie z Zagłębiem Sosnowiec, no to jest troszkę słabszy rywal, ale który na pewno będzie chciał powalczyć w Krakowie i piąć się w górę tabeli.
No tak, a ja myślę, że tutaj w Polsce nie, jak, no, tento rok jest wyrównane wszystko. Bo my w, ze Sosnowce przegraliśmy, wiesz, a i Sanok nie jest špatný, ale jako wszyscy są tak jako e, na rówinkę, także nic není lehké spotkanie, okay?
Przed nami Puchar Kontynentalny, który zbliża się już wielkimi krokami, trudni rywale. Jak ocenisz nasze szanse w tym turnieju?
Ja wierzę, że na pewno mogę tu skupinu udzielać i, i, i iść do ćwierćfinale, tak? No bo to jest semi hned?
Półfinał.
Półfinał, tak. Dlatego, że mamy Poprad i z którym sme hrali i na Tatra, Tatranském pucharu i po prostu wygraliśmy. A wierzę, że jak bude drużyna grać e, jak dzisiaj i trochę jeszcze lepiej, tak mamy wielkie szanse.
No i na koniec na pewno należą się podziękowania kibicom, którzy nieśli was swoim dopingiem.
Tak, kibiców byli fantastyczni dzisiaj, a myślę, że sme im wrócili naszą grą, a, ale oni są bardzo dobry każdy mecz. Nie jest tak, że przyjedzie Jastrzębie i dojdą i że Sanok nie dojdą. Oni są każdy mecz tady, tak, tak to vnímam ja, a bardzo dziękuję za to, protože to jest najważniejsze.